Powstanie styczniowe rozpoczęte w nocy z 22 na 23 stycznia 1863 roku było najdłużej trwającym polskim zrywem niepodległościowym w XIX wieku. Chociaż walki toczyły się głównie w Królestwie Polskim, leżącym w zaborze rosyjskim, bardzo ważna rola przypadła Krakowowi, znajdującemu się wówczas pod panowaniem Austriaków. W mieście działały struktury organizacji narodowej tworzące tak zwane tajemne państwo, którego rozpoznawalnym znakiem była pieczęć z polskim orłem i litewską pogonią. Kraków pełnił rolę zaplecza organizacyjnego, militarnego i konspiracyjnego. Przed wybuchem powstania do Krakowa przyjechał francuski wojskowy François Rochebrune. Po rozpoczęciu walk utworzył w pobliskim Ojcowie najbardziej zdyscyplinowany, jednolicie umundurowany i jeden z najlepiej uzbrojonych oddziałów piechoty okresu powstania, nazywany Żuławami Śmierci. W jego skład wchodziła przeważnie miejscowa młodzież. Stąd też szły transporty zakupywanej broni. W Krakowie od jesieni 1863 roku pracowało 6 fabryk amunicji, z których produkcja dostarczana była do walczących oddziałów. W Muzeum Historycznym Miasta Krakowa znajdują się egzemplarze broni z tego okresu, szabla i sztucer kapiszonowy, a także pieczęć używana przez władze powstańcze. Władze austriackie, chociaż początkowo zachowywały się neutralnie wobec powstania trwającego w zaborze rosyjskim, z czasem przystąpiły do zwalczania jego struktur. Na początku marca 1864 roku został aresztowany konspiracyjny naczelnik Krakowa Adolf Aleksandrowicz. Policja austriacka przetrząsała lokale kupców i rzemieślników podejrzanych o sprzyjanie powstaniu. Urządzała oblawy na ochotników śpieszących do powstania. Kraków był miejscem, gdzie podejmowano kluczowe dla losów powstania decyzje polityczne. Miasto służyło schronieniem ukrywającym się przed carską policją powstańcom, a także pomocą rannym, umieszczanym w szpitalach prywatnych lub przyklasztornych.